Hola, ¿qué tal? Me llamo Małgosia y hoy vamos a ver la conjugación del verbo llamarse. Witam Was serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się odmianą czasownika llamarse, verbo regular, verbo reflexivo, czyli jest to czasownik regularny oraz czasownik zwrotny, czyli mamy tutaj zaimek zwrotny se na końcu i on się odmienia w języku hiszpańskim przez osoby. Jest to się. U nas w języku polskim się nie odmienia się, jest takie samo, tak? Czyli na, na przykład nazywam się, ty nazywasz się, on nazywa się, cały czas mamy się. Natomiast tutaj przez osoby trzeba odmienić ten zaimek i on przechodzi w me, te, se, nos, os, se. I w czasie teraźniejszym ten zaimek występuje przed czasownikiem w odmianie. Natomiast, tak jak powiedziałam, jest to czasownik regularny. Ma tutaj tą końcówkę A R i ona nam wskazuje na to, że należy do czasowników pierwszej grupy, czyli będzie się odmieniał tak jak czasowniki regularne zakończone na A R, czyli będzie miał następujące końcówki o, as, a, amos, ais, an. Te końcówki oczywiście dodajemy do tematu czasownika, a temat uzyskamy przez odcięcie najpierw se, potem ar, no i temat zostaje nam jam. Zobaczmy sobie całą odmianę. Singular, yo me llamo, tú te llamas, él, ella, usted se llama. Otra vez. Yo me llamo, tú te llamas, él, ella, usted se llama. Otra vez. Singular, liczba pojedyncza. Yo me llamo, ja nazywam się. Tú te llamas, ty nazywasz się. Él se llama, on nazywa się. Ella se llama, ona nazywa się. Usted se llama, pan, pani nazywa się. Ta ostatnia forma oczywiście jest formą grzecznościową.
Plural. Nosotros, nosotras nos llamamos. Vosotros, vosotras os llamáis. Ellos, ellas, ustedes se llaman. Otra vez. Nosotros, nosotras nos llamamos. Vosotros, vosotras os llamáis. Ellos, ellas, ustedes se llaman. Otra vez. Plural, liczba mnoga. Nosotros, nosotras nos llamamos. My nazywamy się. Vosotros, vosotras os llamáis. Wy nazywacie się. Ellos se llaman. Oni nazywają się. Ellas se llaman. One nazywają się. Ustedes se llaman. Panowie, panie, państwo nazywają się. I znowuż ostatnia forma to jest oczywiście forma grzecznościowa. I mamy tutaj jeszcze takie podstawowe pytanie, które jest związane z czasownikiem llamarse, czyli ¿cómo te llamas? Jak się nazywasz? I możemy odpowiedzieć me llamo i podajemy imię, czyli na przykład me llamo Małgosia. Nazywam się Małgosia. Można też podać imię i nazwisko, tak? To na dzisiaj wszystko. Pamiętajcie, że czasownik llamarse jest czasownikiem regularnym, czasownikiem zwrotnym i że w czasie teraźniejszym to se, ten zaimek zwrotny se, idzie przed czasownik, tak? Czyli musi być me llamo. To me idzie przed llamo. I tak jak macie tutaj na slajdzie, końcówki, które są właściwe dla czasowników zakończonych na A R, zostały zaznaczone na kolor niebieski. Dziękuję Wam na dzisiaj i widzimy się wkrótce. Muchas gracias por acompañarme y nos vemos pronto. Saludos!